Wchodzę teraz na samą górę. Troszkę tutaj ciasno. Ale widoki, no przepięknie tutaj jest. No jeszcze sama góra to nie jest. Kolejne schodki za chwilkę będą. Wiecie, gdzie kolejne schodki?
Gdzieś tu pewnie.
Więcej osób nagrywa. Pokazuję to, ponieważ jeżeli ktoś z was marzy o tym, żeby przyjechać do Barcelony, a nie ma na to pieniążków, chciałby takie rzeczy zobaczyć, to chociaż kilka ujęć na takie coś chce poświęcić. O. Ojeju. Tam się teraz będziemy wspinać. Ale się zdyszę, masakra. To już sama końcówka.
One tak by przychodzili, ale mają najgorzej.
Jak w tym kościele mariackim, co? W Krakowie.
Tylko ja mam przysiadać, żeby nie mam tego oczywiście.
O. Wyżej już wejść nie można. To jest ten posąg, który widzieliśmy z dołu. Bardzo ciasno tutaj.
Ja mam stracha.
<laughs> Teściowa ma stracha. Ale to wąsko. Agnieszka też wystraszona?
Nie.
Nie. <laughs> Jeszcze ostatnie ujęcie z góry, gdzie widać właśnie jakby różne poziomy tutaj tej bazylice. Dobra. Plan na dzisiaj do zrealizowania to na pewno musimy jeszcze zobaczyć stadion F C Barcelony, tak? To jest najważniejsze, znaczy najważniejsze może nie, ale musimy to zobaczyć swoją drogą. To powinno go być gdzieś stąd tutaj widać. Ciekaw jestem, czy będę w stanie go wyłapać. A tam jacy muszą bogacze mieszkać, zobaczcie.
Basenik mają. Znaczy nie wiem, czy bogacze, no w każdym razie... Nie, tak, tak przywaliłem. Może tam wcale nie bogacze, bo to osiedle. Bogacze mieszkają w domach, tak? A nie na takich osiedlach. Gdzie ten stadion? No nie widzę stąd. Za duża mgła jest. A. Dobra, złażę na dół. Baterii zostało mi na dwadzieścia trzy minuty, więc kurczę, muszę szanować. No, ten głupi zwyczaj z, z Paryża to jest chyba tak, że kłódki zaczynają idioci przypinać. Szczyt bezczelności moim zdaniem. Jak można bezkarnie robić takie coś mężczyznom? I pomyślcie o tych biedakach, którzy mają żony. <laughs> Ona ma takie buty skórzane wysokie chyba. I droga powrotna kolejką. Jest godzina szesnasta trzydzieści. Jesteśmy w tym autobusie ponownie.
Lunedì, poi veniamo.
Tym razem wzięliśmy sobie górę. Muszę się teraz na szybciutko zastanowić, czy jedziemy od razu na stadion Barcelony, czy coś jeszcze po drodze zobaczymy innego. Bo jest dosyć późno się, no nie wiem, jak długo jeszcze będzie jasno zwyczajnie. Nie wiem, do której ten stadion może być otwarty. Teraz chcemy zwiedzić, nie wiem, co to jest, klasztor czy cholera, cholera wie co. Szukamy wejścia do niego. Pedralbes się nazywa. O, to jest chyba klasztor, mi się wydaje. Tak się właśnie nazywa, Pedralbes. Tylko gdzie tu jest główne wejście do niego? Jaka egzotyka.
To jest właśnie to, czego szukamy. Ale tak, drzwi zamknięte. Mur za wysoki, żeby przeskoczyć. No to nic, idziemy dalej. Nie, ja bym tam nie dzwonił. Mi się wydaje, że będzie jakieś wejście dla osobne, nie tutaj.
Piszą godziny, ale jak to rozumieć, to nie.
Nie udało nam się znaleźć otwartego wejścia, wszystko pozamykane.
W jednej ręce szkoda.
To nic, kontynuujemy. Następny przystanek F C Barcelona. Messiego może spotkamy, tak? <laughs> Nie wiem jak tam u wykopków, ale u mnie dobrze. <laughs> Idę teraz zwiedzać. Idziemy zwiedzać stadion. Po przejściu przez bramę mamy tego jegomościa. Nikt sobie nie chce z nim zdjęć robić. Następnie sklepikarium z pamiątkami się zaczyna. O, tam zakaz fotografowania tego. To nie będziemy, skoro sobie nie życzy, to nie będziemy tego nagrywać. Maszyny do zakupu biletów. Aż sprawdzimy, jak to wygląda. Buy tickets, gdzie tu się... Halo! Nie działa. Może trzeba najpierw kartę włożyć, albo co? O. Jakie są ceny? A co to w ogóle? To są do zwiedzania? No tour. To jest zwiedzanie, dorosły, dwadzieścia trzy osoby. dwadzieścia trzy euro za jedną dorosłą osobę. Czy to nie jest na mecz, tylko żeby sobie pozwiedzać prawdopodobnie, tak? Będę musiał się temu przyjrzeć. Widzę, że tutaj mają chyba taki sklep z prawdziwego zdarzenia. Nazywa się F C Botiga Megastore. I z tego co rozumiem, to tu można kupić na wypasie jakieś rzeczy, tak? Związane z, z tą Barceloną. O, jak ładnie. Te koszulki, które tutaj widzicie, kosztują po sto pięćdziesiąt pięć euro.
Szybka informacja dla zainteresowanych. Taki plecak trzydzieści pięć euro, taka torba piętnaście, ochraniacze na piszczele też około dwadzieścia euro. Takie piłki, ile? dwadzieścia sześć, tak? dwadzieścia sześć, dwadzieścia sześć euro taka piłka z podpisami. Tamta żółta w oddali, bez podpisów, była za dwadzieścia. Ten sklepik jest piętrowy, na niższym piętrze są rozmiary dziecięce, a na wyższym dla dorosłych. I tak jak wcześniej wspominałem, te koszulki sto pięćdziesiąt sześć euro. No hej, witam was ponownie. Słuchajcie, wczoraj padła mi już bateria, tam jak byłem na tym, na stadionie, padła mi bateria, ale szczęście w nieszczęściu takie, że za piętnaście minut zamykali już stadion, więc nawet i tak bym nie pozwiedzał. Na pewno pojadę na ten stadion, nie wiem, czy to będzie dziś, dzisiaj nie, ale jutro czy pojutrze na pewno tam już tam pojadę, ponieważ chcę tam zwyczajnie wejść. Wejście kosztuje dwadzieścia chyba trzy euro i w tej cenie jest zwiedzanie jest muzeum oraz właśnie odwiedzenie stadionu. Taka ciekawostka, jesteśmy teraz w Barcelona Sants, czyli na, na dworcu kolejowym i tutaj za mną znajduje się oficjalny sklep Barcelony, tak to było tam na tym, na, na stadionie i tutaj ceny są niższe o jakieś, no koszulka tam kosztowała sto pięćdziesiąt sześć euro, tutaj taka sama kosztuje sto dwadzieścia, więc to jest jakieś no dwadzieścia procent różnicy. Więc jakby ktoś chciał kupić oryginalną rzecz, a troszkę zaoszczędzić, to już na to, żeby wiedział, że może to zrobić na dworcu. No i jak wygląda ten dworzec? Klasycznie, nowocześnie. Maszyny do zakupu biletów. Jak na lotnisku trochę, prawda? Dobra, idę dalej zwiedzać. Nie wiem, co ci ludzie będą robić, ale lubię wszelkiego typu cosplaye, więc nagrywam. Ajdź. <laughs>